Zakupy zaczynamy od chickena, czyli nogi z kurczaka. Kupiłam <laughs> tutaj znowu parówki z kurczaka, jeszcze więcej kurczaka, czyli piersi z kurczaka, <laughs> całego kurczaka na rosół. Tutaj dokupiłam kiełbasę polską, taką, żeby zrobić zapiekankę z ziemniakami, bardzo dobrą. No i tutaj, jak widzicie, kupiłam dwa opakowania mięsa z indyka i oczywiście żołądki drobiowe, czyli znowu z kurczaka. Dobra, wszystko razem przesuwam i pokazuję Wam kolejne produkty. Lecimy dalej. Jajka, oczywiście starta mozzarella, mozzarella w kawałku, makarony pełnoziarniste, kilka opakowań. Tutaj mam mleko owsiane do kawki. Oczywiście obok mam śmietankę kremówkę, jogurt naturalny odtłuszczony, no i y, oczywiście masło bez soli.
Teraz będziemy dokładać, bo nie będę miała miejsca, czyli tak, jeden długi ogórek, dwie papryki, trzy cytryny, pieczarki, brokuł, oczywiście marchewka, tutaj mam pora, szpinak, banany. I teraz tak, muszę to przełożyć, przepraszam bardzo. Dwa opakowania borówek, cebulę, dwa pomidory, parmezan starty. Ja wiem, że to nie jest zbytnio dobre, lepiej kupować w kawałku, no ale było w miarę tanie, to wzięłam. Plantana, to są plantany przeważnie z Hawaii, także takiego byka jednego kupiłam. Dwa zwykłe plantany, jeszcze niedojrzałe, jednego ananasa.
Dawno nie jadłam papai, więc jedną wzięłam.
Cztery jabłka, żeby nie było. Oczywiście teraz jakąś inną odmianę wzięłam. Także tyle zakupów dzisiaj zrobiłam. Mam nadzieję, że wszystko ładnie widać. O, proszę bardzo. Już Wam mówię, ile za to wszystko zapłaciłam.
Dzisiaj, moi drodzy, nic nie zapomniałam Wam pokazać, bo nikt mi się nie wtrącał, wiecie, w nagrywanie, także jest ok. Dobra, już Wam pokazuję, ile wszystko kosztowało. Tutaj mam dwa rachunki, jeden jest na sto dolarów, a drugi na czterdzieści sześć czterdzieści, czyli razem zapłaciłam sto czterdzieści sześć czterdzieści. No, były bardzo fajne obniżki, jestem zadowolona, także tak. I na koniec pokażę Wam Baśkę, poznajcie Basieńka z białymi, pięknymi uszkami, <laughs> żeby nie było, przyszła sobie do mnie zjeść. A jak widzicie, zaczął padać śnieg, więc super, bo zdążyłam z zakupami przed śniegiem i przed całym korkiem na drodze. Także jest ok. Do usłyszenia, buziole, pa!